A co jeśli powiem Ci, że tabletki, które mają dbać o Twoje zdrowie, mogą po cichu zwiększać ryzyko udaru mózgu? Brzmi szokująco, prawda? Ale dla milionów starszych osób w całej Ameryce to ciche zagrożenie jest realne. Jesteś ostrożny. Stosujesz się do zaleceń lekarza. Codziennie bierzesz leki, mając nadzieję, że chronią one Twoje serce, mózg i życie. A jednak czasami, pomimo najlepszych intencji, niektóre leki mogą przynosić więcej szkody niż pożytku. Dlaczego tak się dzieje? Wraz z wiekiem nasze ciała się zmieniają. Zmienia się sposób, w jaki wchłaniamy, rozkładamy i reagujemy na leki. To, co działało w wieku czterdziestu lat, może mieć silniejsze działanie lub utrzymywać się dłużej w wieku siedemdziesięciu lat. Nie chodzi o całkowite zaprzestanie przyjmowania leków. Chodzi o upewnienie się, że te, które bierzesz, są nadal dla ciebie odpowiednie i że nadal są tego warte. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się liście popularnych leków, które mogą zwiększać ryzyko udaru mózgu, zwłaszcza u osób powyżej sześćdziesiątego roku życia. Nie chcemy cię straszyć, ale dać ci możliwość zadawania właściwych pytań, wprowadzania odpowiednich zmian i przejęcia kontroli nad swoim zdrowiem, krok po kroku. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy wszystkie te tabletki naprawdę pomagają, wpisz jeden w komentarzach. Jeśli uważasz, że to po prostu część procesu starzenia się, wpisz zero. Nie zapomnij zasubskrybować Health trzysta sześćdziesiąt pięć, aby uzyskać więcej przydatnych wskazówek dotyczących zdrowia. Przyjrzyjmy się teraz bliżej jednemu z najczęstszych winowajców, który kryje się w zasięgu wzroku. Coś, co prawdopodobnie masz teraz w swojej apteczce. Ibuprofen, naproxen lub może diklofenak. Są to N L P Z, czyli niesteroidowe leki przeciwzapalne. Możesz je przyjmować na bóle stawów, bóle pleców lub nawroty zapalenia stawów. Są dostępne bez recepty, łatwo je zdobyć i często uważa się je za nieszkodliwe. Jednak dla osób starszych mogą one stanowić ukryte zagrożenie. Oto problem. Leki te mogą podwyższać ciśnienie krwi. Mogą również powodować zatrzymywanie płynów, obciążać nerki, a w niektórych przypadkach zwiększać obciążenie serca. Wszystko to zwiększa ryzyko zawałów serca i udarów mózgu, zwłaszcza gdy leki te są przyjmowane regularnie lub przez długi czas. W dużym badaniu opublikowanym w British Medical Journal obserwowano tysiące osób starszych, które długotrwale stosowały N L P Z. Wyniki były następujące. Osoby powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia, które codziennie stosowały N L P Z, miały znacznie większe ryzyko wystąpienia udaru niedokrwiennego spowodowanego zablokowaniem przepływu krwi do mózgu w porównaniu z osobami, które nie stosowały tych leków. I tu pojawia się trudność. Objawy wzrostu ciśnienia krwi lub problemów z nerkami nie zawsze są oczywiste. Możesz nic nie czuć, dopóki nie wydarzy się coś poważnego. Dlatego łatwo przeoczyć związek między codziennym stosowaniem leków przeciwbólowych a przyszłą wizytą w szpitalu. Co więc można zrobić?
Po pierwsze, nie panikuj, ale też nie ignoruj tego. Porozmawiaj z lekarzem o tym, jak często stosujesz N L P Z. Zapytaj, czy istnieją bezpieczniejsze alternatywy dla leczenia bólu, takie jak leczenie miejscowe lub fizjoterapia. I nigdy nie zakładaj, że tylko dlatego, że lek jest dostępny bez recepty, jest on pozbawiony ryzyka. A co z lekami, które ludzie przyjmują codziennie, myśląc, że zapobiegają udarowi, ale w rzeczywistości mogą zwiększać ryzyko jego wystąpienia? Niskie dawki aspiryny są często postrzegane jako prosta, codzienna ochrona przed udarem. Jednak w przypadku osób starszych może ona niepostrzeżenie działać odwrotnie, zwiększając ryzyko niebezpiecznego krwawienia do mózgu. Aspiryna rozrzedza krew, pomagając zapobiegać powstawaniu skrzepów, co brzmi dobrze. Jednak rozrzedzona krew oznacza również, że naczynia krwionośne łatwiej ulegają nieszczelności, zwłaszcza w mózgu. Może to prowadzić do udaru krwotocznego, czyli udaru spowodowanego krwawieniem, a nie zatorem. W przypadku osób powyżej sześćdziesiątego roku życia bez historii chorób serca lub udaru mózgu ryzyko może przewyższać korzyści. Duże badanie neurologiczne wykazało trzydziestoprocentowy wzrost ryzyka krwawienia mózgowego u osób starszych, które codziennie przyjmowały aspirynę bez wyraźnego powodu. To poważna sprawa. Być może zacząłeś przyjmować aspirynę dla dzieci wiele lat temu, ponieważ ktoś powiedział, że jest ona zdrowa dla serca. Jednak wytyczne uległy zmianie. Amerykańska Grupa Robocza do Usług Profilaktycznych, U S Preventive Services Task Force, obecnie odradza rutynowe stosowanie aspiryny w profilaktyce pierwotnej u osób powyżej sześćdziesiątego roku życia. Dla wielu osób po prostu nie jest to już tego warte. Problem polega na tym, że możesz nie odczuwać żadnych objawów, dopóki nie będzie za późno. Ból głowy, nagłe splątanie lub osłabienie mogą być pierwszymi objawami poważnego krwawienia. A jeśli dodatkowo przyjmujesz N L P Z lub leki rozrzedzające krew, ryzyko wzrasta. Co więc należy zrobić? Nie należy nagle przerywać przyjmowania leku. Zamiast tego porusz tę kwestię podczas następnej wizyty u lekarza. Zapytaj, czy a. Uspokojenie pobudzenia, opanowanie halucynacji lub złagodzenie agresywnych zachowań, zwłaszcza u osób starszych z demencją. Chociaż mogą one wydawać się pomocne w danej chwili, leki te wiążą się z poważnym ryzykiem. Znacznie zwiększają one ryzyko udaru mózgu, a nawet śmierci. Mowa tu o lekach takich jak Risperidon, Olanzapin lub Quetiapin. Są one często przepisywane, gdy osoba z utratą pamięci staje się zdezorientowana, niespokojna lub trudna do opanowania. Jednak badania wykazały, że u osób starszych, zwłaszcza tych z zaburzeniami funkcji poznawczych, leki te mogą przynosić więcej szkody niż pożytku.
Duże badanie opublikowane w New England Journal of Medicine wykazało, że starsi pacjenci z demencją przyjmujący leki przeciwpsychotyczne mieli ponad dwukrotnie większe ryzyko udaru mózgu w porównaniu z osobami, które nie przyjmowały tych leków. Co gorsza, ta sama grupa wykazywała wyższy wskaźnik nagłych zgonów. Dlaczego? Leki te mogą wpływać na ciśnienie krwi, rytm serca i reakcję mózgu na stres. Działają również uspokajająco na mózg, co może prowadzić do upadków, niskiego poziomu tlenu lub zmian w przepływie krwi. Wszystko to jest niebezpieczne dla osób już podatnych na zagrożenia. Miły starszy mężczyzna przebywający w placówce opiekuńczej staje się pobudzony. Podaje mu się leki przeciwpsychotyczne, aby go uspokoić. Kilka dni później okazuje się, że nie reaguje. Nie była to postępująca demencja. Była to reakcja, której można było zapobiec. Jeśli ty lub ktoś z twoich bliskich przyjmuje te leki, zwłaszcza w przypadku demencji, nie należy ich nagle odstawiać, ale zapytać, czy istnieje inne rozwiązanie. Czasami proste zmiany w otoczeniu lub harmonogramie mogą pomóc w takim samym stopniu, bez śmiertelnych skutków ubocznych. Następnie porozmawiajmy o innym popularnym leku przepisywanym w celu złagodzenia niepokoju lub ułatwienia zasypiania, który jednak może zwiększać ryzyko upadków, urazów, a nawet udaru mózgu. Benzodiazepiny, takie jak lorazepam, diazepam lub alprazolam, są często przepisywane w celu złagodzenia lęku, stresu lub problemów ze snem. Na początku wydają się nieszkodliwe. Czujesz się spokojniejszy, może lepiej śpisz. Jednak wraz z wiekiem sposób, w jaki organizm radzi sobie z tymi lekami, zmienia się i nagle coś, co miało pomóc, może po cichu zwiększyć ryzyko udaru mózgu. Leki te spowalniają aktywność mózgu, co prowadzi do senności, zawrotów głowy i słabej koordynacji ruchowej. Może to nie wydawać się poważne, ale u osób starszych stanowi zagrożenie niebezpiecznymi upadkami. A upadki nie zawsze są proste. Poważny uraz głowy lub krwawienie w mózgu mogą wywołać udar lub nawet coś gorszego. Badanie opublikowane w czasopiśmie J A M A Internal Medicine wykazało, że osoby starsze stosujące benzodiazepiny były znacznie bardziej narażone na wizyty w pogotowiu z powodu upadków i urazów mózgu. A kiedy to się stanie, powrót do zdrowia jest znacznie trudniejszy, a udar staje się realnym zagrożeniem. Benzodiazepiny wpływają również na ciśnienie krwi i oddychanie, zwłaszcza jeśli pacjent przyjmuje również opioidy. Takie połączenie może niebezpiecznie spowolnić oddychanie, zmniejszając dopływ tlenu do mózgu. Z czasem stres się kumuluje, a mózg ponosi tego konsekwencje. Załóżmy, że pacjent przyjmuje benzodiazepiny każdej nocy, aby zasnąć.
Budzi się oszołomiony, nieco chwiejny, ale nie zwraca na to uwagi. Pewnego dnia upada. Dzieje się to szybko i jest poważne. Co więc należy zrobić? Nie należy nagle przerywać przyjmowania leku, ale porozmawiać z lekarzem. Zapytaj, czy istnieje bezpieczniejsza opcja, na przykład mniejsza dawka lub podejście niefarmakologiczne, takie jak techniki relaksacyjne lub terapia poznawcza. Następna grupa leków przeciwbólowych może przynosić ulgę, ale może również powodować dezorientację, spowolnienie oddechu i zwiększać niebezpieczeństwo w połączeniu z benzodiazepinami. Porozmawiajmy o opioidach. Opioidy takie jak oksykodon, hydrokodon lub morfina są silnymi lekami przeciwbólowymi. Mogą być błogosławieństwem po operacji lub podczas silnych napadów bólu. Jednak u osób starszych leki te wiążą się z poważnymi skutkami ubocznymi, zwłaszcza gdy są przyjmowane długotrwale lub w połączeniu z innymi lekami. Po pierwsze, opioidy spowalniają pracę mózgu i organizmu. Mogą powodować dezorientację, senność i niskie ciśnienie krwi. Może to nie wydawać się zbyt niebezpieczne, ale jest pewien problem. Kiedy ciśnienie krwi spada zbyt nisko, mózg może nie otrzymywać potrzebnej ilości tlenu. Ten niedobór tlenu może uszkodzić komórki mózgowe, a w ciężkich przypadkach nawet wywołać udar. Sytuacja komplikuje się, gdy opioidy są przyjmowane razem z benzodiazepinami. To połączenie jest częstsze, niż mogłoby się wydawać i jest niebezpieczne. Badanie przeprowadzone przez B M J wykazało, że jednoczesne stosowanie obu leków znacznie zwiększa ryzyko depresji oddechowej. Oznacza to, że oddech zwalnia zbytnio, poziom tlenu spada, a mózg zaczyna cierpieć. Co gorsza, opioidy zwiększają ryzyko upadków. Pojedynczy upadek może P R M lekarza o sprawdzenie dawki i innych leków. Czy istnieją bezpieczniejsze sposoby łagodzenia bólu? Czy fizjoterapia lub leki nieopioidowe mogą być skuteczne? Następnie porozmawiajmy o grupie leków stosowanych do kontrolowania poziomu cukru we krwi, które mogą jednak niepostrzeżenie obniżyć go do zbyt niskiego poziomu, prowadząc do dezorientacji, omdleń, a nawet udaru mózgu. Jeśli cierpisz na cukrzycę typu dwa, być może znasz leki z grupy sulfonylomocznika, takie jak gliazyd lub gliryd. Pomagają one obniżyć poziom cukru we krwi, pobudzając trzustkę do wydzielania większej ilości insuliny. Na pierwszy rzut oka wydaje się to pomocne. Jednak u osób starszych leki te mogą czasami obniżać poziom cukru we krwi do zbyt niskiego poziomu. A to właśnie wtedy pojawia się niebezpieczeństwo. Hipoglikemia, czyli niski poziom cukru we krwi, nie powoduje tylko drżenia lub zmęczenia. Może powodować dezorientację, niewyraźne widzenie, zawroty głowy, a nawet omdlenia. A kiedy poziom cukru we krwi gwałtownie spada, mózg jest pozbawiony swojego głównego paliwa, jakim jest glukoza. Bez wystarczającej ilości glukozy komórki mózgowe ulegają stresowi, a w ciężkich przypadkach stres ten może prowadzić do udaru niedokrwiennego.
W rzeczywistości badanie opublikowane w czasopiśmie Diabetes Care objęło osoby starsze przyjmujące sulfonylomocznik i wykazało, że osoby, które doświadczyły ciężkiej hipoglikemii, miały znacznie większe ryzyko udaru mózgu w miarę upływu czasu. Mózg po prostu nie jest w stanie poradzić sobie z częstymi spadkami poziomu cukru bez konsekwencji. Wyobraź sobie następującą sytuację. Bierzesz lek, przypadkowo pomijasz posiłek i nagle czujesz się osłabiony. Potykasz się, a może nawet tracisz przytomność. Taka sytuacja może prowadzić do urazu lub, co gorsza, udaru spowodowanego słabym przepływem krwi podczas upadku. I tu pojawia się trudność. Osoby starsze często nie odczuwają objawów hipoglikemii tak silnie jak osoby młodsze. Może ona pojawić się niepostrzeżenie, co czyni ją jeszcze bardziej niebezpieczną. Co więc można zrobić? Porozmawiaj z lekarzem lub farmaceutą na temat leków przeciwcukrzycowych. Zapytaj, czy inna klasa leków może wiązać się z mniejszym ryzykiem hipoglikemii. I upewnij się, że nigdy nie pomijasz posiłków, zwłaszcza jeśli przyjmujesz insulinę lub sulfonylomocznik. Następnie zajmiemy się kategorią leków stosowanych w leczeniu depresji, które mogą niepostrzeżenie zwiększać ryzyko krwawienia w mózgu, zwłaszcza w połączeniu z innymi popularnymi lekami. Selektywne inhibitory wychwytu zwrotnego serotoniny, S S R I, są powszechnie stosowane w leczeniu depresji i lęku. Być może znasz takie nazwy jak sertralina, fluoksetyna lub citalopram. Leki te mogą pomóc poprawić nastrój, zmniejszyć niepokój i poprawić sen. Jednak w przypadku osób starszych wiążą się one z mniej znanym ryzykiem krwawień, w tym krwawień w mózgu. S S R I wpływają na działanie płytek krwi, komórek odpowiedzialnych za krzepnięcie krwi. Sprawiają, że płytki krwi są mniej lepkie, co zmniejsza krzepnięcie. Brzmi to dobrze, jeśli chcesz uniknąć zakrzepów krwi, ale może stanowić poważny problem w połączeniu z innymi lekami, takimi jak N L P Z lub leki rozrzedzające krew. W rezultacie znacznie wzrasta ryzyko krwawień wewnętrznych, zwłaszcza wewnątrz czaszki. Jedno z dużych badań opublikowanych w Archiwum Medycyny Wewnętrznej wykazało, że osoby starsze, które stosowały S S R I wraz z N L P Z, miały o siedemdziesięciu pięciu procentach większe ryzyko krwawień z górnego odcinka przewodu pokarmowego, a także znaczny wzrost ryzyka krwawień śródczaszkowych. Oznacza to, że niewielkie uderzenie w głowę lub nawet po prostu kruche naczynia w mózgu mogą prowadzić do poważnych komplikacji. Załóżmy, że ktoś od lat bez problemów przyjmuje S S R I. Następnie zaczyna przyjmować aspirynę na serce lub ibuprofen na zapalenie stawów. Nagle to, co kiedyś było bezpieczne, staje się ryzykowne. Co więc można zrobić? Jeśli przyjmujesz S S R I, skonsultuj się z lekarzem przed dodaniem jakiegokolwiek nowego leku, nawet dostępnego bez recepty środka przeciwbólowego.
Lekarz może zalecić bezpieczniejsze kombinacje lub ściślej monitorować stan pacjenta. W następnej części przyjrzymy się lekom przeznaczonym do ochrony serca, które jednak w połączeniu lub przy niewłaściwym stosowaniu mogą przyczyniać się do udarów małych naczyń. Leki nasercowe, takie jak beta-blokery, blokery kanału wapniowego i diuretyki, są często niezbędne do kontrolowania ciśnienia krwi, rytmu serca lub gromadzenia się płynów. Dla wielu osób starszych leki te ratują życie. Jednak gdy są stosowane razem, zwłaszcza w złożonych kombinacjach, mogą czasami przynieść odwrotny skutek i zwiększyć ryzyko wystąpienia określonego rodzaju udaru, czyli udaru w małych naczyniach krwionośnych. Udar w małych naczyniach krwionośnych występuje głęboko w mózgu, zwykle w wyniku uszkodzenia drobnych tętnic. Może nie być tak dramatyczny jak poważny udar, ale z czasem może po cichu pozbawić pacjenta pamięci, równowagi, a nawet osobowości. Niektóre leki nasercowe, zwłaszcza gdy są mi, ich skurczowe ciśnienie krwi spadło poniżej sto dwudziestu. Gdy ciśnienie spada zbyt nisko, mózg nie jest odpowiednio odżywiany, a tkanka mózgowa zaczyna cierpieć. Być może rano zażywasz beta-bloker, w południe diuretyk, a wieczorem coś innego. Każdy z tych leków osobno jest przydatny. Jednak razem, zwłaszcza bez regularnego monitorowania, mogą one zbytnio obniżyć ciśnienie, powodując osłabienie, zawroty głowy lub zamglenie umysłu. Co możesz zrobić? Poproś lekarza o przegląd wszystkich leków na serce, a nie tylko jednego naraz. Przynieś pełną listę na każdą wizytę i poinformuj o wszelkich skutkach ubocznych, takich jak zawroty głowy lub dezorientacja. Następnie przyjrzymy się jeszcze częstszemu zjawisku. Przyjmowaniu zbyt wielu leków różnych rodzajów jednocześnie. Nazywa się to polipragmazją i może po cichu stanowić poważne zagrożenie dla zdrowia i mózgu. Jedna tabletka na ciśnienie krwi, druga na cholesterol, coś na sen, środek przeciwbólowy, może coś na niepokój i nagle przyjmujesz pięć, sześć, a nawet dziesięć leków dziennie. Nie jest to rzadkie zjawisko. Nazywa się to polipragmazją. W przypadku osób starszych jest to jedno z najczęściej pomijanych zagrożeń związanych z udarem mózgu. Z każdym dodatkowym lekiem wzrasta ryzyko interakcji między lekami. Podobnie jak prawdopodobieństwo wystąpienia skutków ubocznych, takich jak zawroty głowy, dezorientacja, niskie ciśnienie krwi lub problemy z równowagą. Na początku może się to wydawać niegroźne, ale może prowadzić do upadków, urazów głowy lub krwawień wewnętrznych, które mogą wywołać lub pogorszyć udar mózgu. Badanie opublikowane w Journal of the American Geriatric Society wykazało, że osoby starsze przyjmujące pięć lub więcej leków były znacznie bardziej narażone na hospitalizację, w tym z powodu udaru mózgu. Nie chodzi tylko o liczbę leków, ale o to, jak się one łączą. Jeden lek może obniżać ciśnienie, inny rozrzedzać krew, a trzeci wpływać na równowagę.
Razem tworzą idealną burzę. Nie chodzi o obwinianie jednego leku. Każdy z nich może służyć określonemu celowi, ale razem mogą po cichu niszczyć zdrowie. Załóżmy, że pacjent przyjmuje tabletkę nasenną i tabletkę przeciwbólową na bóle nerwowe. Osobno wydają się one nieszkodliwe, jednak ich połączenie spowalnia pracę mózgu, zmniejsza czas reakcji, a zwykły fałszywy krok może spowodować upadek, który zmieni życie pacjenta. Co więc można zrobić? Co najmniej raz w roku należy poprosić lekarza lub farmaceutę o przeprowadzenie pełnego przeglądu leków. Należy zapytać, czy nadal potrzebuję wszystkich tych leków? Nawet niewielkie zmiany mogą mieć duże znaczenie. Teraz, gdy poznaliśmy już te zagrożenia, podsumujmy wszystko i porozmawiajmy o tym, co naprawdę oznacza przejęcie kontroli nad swoim zdrowiem w miarę starzenia się. Starzenie się nie oznacza rezygnacji z kontroli. Oznacza zadawanie lepszych pytań, zachowanie ciekawości i upewnienie się, że każda tabletka, którą bierzesz, naprawdę pomaga, a nie po cichu szkodzi. Leki mogą ratować życie, ale tylko wtedy, gdy są stosowane mądrze, ściśle monitorowane i ostrożnie dostosowywane. Nie należy więc samodzielnie odstawiać leków. Należy jednak zabrać głos. Należy zapytać, czy wszystko, co się przyjmuje, jest nadal odpowiednie dla danej osoby, ponieważ droga do zdrowia jest wyjątkowa i zasługuje na odpowiedni plan. Jeśli ten film dał Państwu do myślenia, proszę wpisać jeden w komentarzach. Jeśli nie, proszę wpisać zero. Nie zapomnijcie też zasubskrybować Health trzysta sześćdziesiąt pięć. Jesteśmy tutaj, aby pomóc Państwu na każdym etapie.